Nasza nieżyjąca już katechetka, pani Emilia Bogacz, opowiadała przeciekawe zdarzenie, ale to jest doświadczenie duchowe. Ile się przygód może wydarzyć na modlitwie? Jakie to życie duchowe jest barwne i porywające? Mówi, że skończył się rok szkolny i katechetyczny i postanowiła rozpocząć wakacje od rekolekcji zamkniętych, żeby się wyciszyć. Wiadomo, że dzieci są głośne, że katecheza, czy bycie nauczycielem. No, kosztuje sporo emocji, ten ładunek emocjonalny w końcu się w nas gdzieś kończy. Człowiek się czuje wyczerpany i cieszyła się na tą ciszę, którą spotka na rekolekcjach. Rozpoczynają się rekolekcje, trwa adoracja Najświętszego Sakramentu, w kaplicy jest uchylone okno, bo było bardzo ciepło, to było lato, i nagle słyszy, że za tym oknem jest jeden wielki gwar, szum, głosy i mówi: Panie Boże, co Ty robisz? Wyprowadziłeś mnie na pustynię, a przecież za tym oknem jest plac zabaw. To był dom rekolekcyjny przy osiedlu mieszkaniowym, który ja tu wytrzymam ledwo wyszłam od tych dzieci, i teraz znowu mam ich za oknami. Co ja zrobię? Modli się, nie może się skupić, i nagle słyszy, jak mama woła po imieniu dzieci. Józiu, Zosia do domu, i ona na tej adoracji mówi: Panie Jezu, Ty znasz mnie po imieniu. Znasz każdego z nas po imieniu. Wszystko o nas wiesz. Przenikasz nas, Czuję się dobrze w Twoich rękach. Nagle dzieci zaczynają się bawić chowanego. Tam słyszysz za okien dochodzi, gdzie jesteś, bawią się w ciu babkę, ktoś się schował, inne go szukają. Panie Jezu, przed Tobą nigdzie się nie ukryje. Ty wszystko wiesz, ty znasz każdy szczegół mojego życia. Wszystkie wydarzenia są dla Ciebie jasne. Ty wszystko przenikasz, nie da się ukryć przed Bogiem. I nagle dzieci poszły, wszystko zamilkło, nastała głęboka cisza, i Pani Emilia mówi, a teraz jest cisza. Nie wtedy, kiedy ja chciałam tej ciszy, tylko wtedy, kiedy Ty mi ją dajesz. Ona jest Twoim darem dla mnie. I popatrzcie, jak ta pani katechetka potrafiła to, co do niej dociera, ten cały szum, wkomponować w swoją modlitwę. Jak Duch Święty ją stopniowo przeprowadzał na pustynię i pokazał, że cisza będzie wtedy, kiedy On ją wyprowadzi. I to jest bardzo ważne, żeby nasza pustynia była wyborem Pana Boga. Idę za głosem Ducha Świętego. Jeśli będę poszukiwał ciszy pustyni, On mi ją da. I to jest nasza szklanka dobrej rozmowy. Ksiądz Marek Studencki. Serdecznie zapraszam.